Profesor Religa był szaleńcem, rzucając się na przeszczep serca. Ale poziom talentu, zaangażowania, ciężkiej pracy całego zespołu, no i szczęścia zrównoważył to szaleństwo. Na koniec się opłaciło. Przez całe studia i pracę zawodową zżymałem się, dlaczego my, lekarze, pielęgniarki, ratownicy, wykładowcy nie mamy w sobie więcej odwagi. Dlaczego boimy się robić nowe rzeczy? Dlaczego wykłady i książki są takie bardzo poprawne, przez to śmiertelnie nudne? Dlaczego wytyczne bywają takie niestrawne? Dlaczego nie zaryzykować? Dlaczego nie tchnąć w medycynę więcej życia? Jeśli chcemy się rozwijać, musimy się liczyć z błędami. Ale dzisiaj mnie olśniło. Buntownicy i mąciciele są potrzebni. Są potrzebni ludzie, którzy będą kwestionować dotychczasowy stan rzeczy i chcieli zmian na lepsze. Ale konserwatyści też są potrzebni. Ludzie, którzy będą stali na straży poprawności. Może to nie jest takie porywające, takie atrakcyjne, ale to właśnie duże organizacje, które nie rzucają się na nowości, tylko mówią: poczekajmy, sprawdźmy, czy to na pewno działa, czy to warto robić. To one budzą nasze zaufanie. To one weryfikują, odsiewają szarlatanów od nowatorów. I jasne, czasami ich wyroki są krzywdzące. Czasami twój szef ci mówi: nie, róbmy po staremu. Po staremu było dobrze i bezpiecznie. Nie traktuj go jak starego głupca. Taka jest jego rola, stać na straży bezpieczeństwa. A jeśli chcesz coś robić inaczej, lepiej, nowocześniej, to wierzę, że ci się uda. Bo na koniec dnia wszyscy chcemy tego samego. Lepszej edukacji medycznej i lepszej medycyny. Dla każdego z nas jest miejsce i doceniajmy to, co każdy z nas ma do zaoferowania.